No i witam w tym krótkim materiale wideo odnośnie systemu iOS. Muszę uważać na ten kabel, bo ja sobie tu podłączyłem kabel, bo podłączyłem e, baterię. W tym krótkim materiale wideo odnośnie iPhone'a i systemu iOS pokażę Wam, jak y, dodawać aplikację P W A, czyli progresywne, nie? Bo ja już robiłem kiedyś, co prawda rok temu, yy, ale robiłem, yy, jak to zrobić na Androidzie, ale to rok temu robiłem, ale to się praktycznie nic nie zmieniło, nie? Także yy, jak będą pytania, to proszę pytać. Ja nie będę, ja już po raz kolejny będę powtarzam, że tak często nie będę mu, e, robił filmów, nie? O tym samym. Jak się jakaś drobna zmiana e, pojawi, nie? Jeżeli coś ważniejszego się pojawi, to albo zrobię komentarz, albo takiego posta na tym całej społeczności YouTube. E, jak już, to już takie krótkie wideo, nie? E, no, także jedziemy. Jak widzicie, to już zrobiłem e, takie coś, bo już się tutaj bawiłem. To usunę sobie ten skrót. W Androidzie za aplikacje progresywne P W A odpowiada przeglądarka Google Chrome, bo twórcą e, Androida jest Google, a w, e, i ogólnie biblioteki za działanie progresywnych aplikacji w Androidzie odpowiadają do aplikacji, e, biblioteki e, Google e, Chrome, a e, aplika- e, Chrome WebView. Google Chrome WebView, czy jakoś tak, nie? A w systemie iOS za działanie progresywnych aplikacji e, działa, e, za ich działanie odpowiada przeglądarka Safari i biblioteki WebKit. Silnik i biblioteki, biblioteki WebKit. Tak to się nazywa. Apple'a. Nie? Więc jedziemy. Możesz oczywiście zainstalować sobie Chroma na iPhone'ie czy iPadzie, bo na iPadzie też to będzie działało. Nie? Ale jak na iPad, na Chromie tego nie, nie użyjesz P W A w systemie iOS. Musisz użyć Safari, nie? Dobra. Żeby zainstalować sobie aplikację P W A, otwieramy przeglądarkę sobie Safari.
Przechodzimy na stronę internetową, która... Czekajcie, tylko sobie może wyłączę tą klawiaturę. Ubiję tę aplikację, tą przeglądarkę, włączę ją jeszcze raz. Zamknę tą kartę z tą, z tą stroną R M F. Przejdziemy sobie na stronę, która oferuje P W A, czyli na przykład na Allegro, albo na przykład na Elektrona. Elektrona kropka P L. To jest takie forum, nie? Nie wiem, co tam się tu wczytało. A nie, dobrze, to wczytało mi się to, co musiało się wczytać, zalogowałem się. Tak. Jest to, co trzeba, to, co ma się, to, co miało się wczytać. Okej. Więc teraz klikamy na... Wyjdę sobie z tego menu. Teraz klikamy na to menu udostępniania. Trzecia ikonka na dole od lewej. Tutaj mamy cofanie, ponawianie i to udostępnianie. Ta strzałka taka do góry. I szukamy opcji dodaj do ekranu głównego. Do ekranu początkowego. To. O. I dodaj. Cyk. I nic więcej nie trzeba robić. I, i co? I nic. I mamy ikonkę Elektrona. Proszę. I otwiera nam się aplikacja P W A. Bez y, paska adresu, bez, bez niczego, nie? Bez paska adresu, bez interfejsu przeglądarki, nie? I to już jest aplikacja P W A. To już jest aplikacja progresywna. Ja już tak sobie, tutaj sobie kilka doinstalowałem w systemie iOS, tak jak na Androidzie. Dobre, dobre programy, Komółkomanię, Elektrodę właśnie sobie doinstalowałem kilka razy, bo w iOS tak możesz zrobić. W przeciwieństwie do, <laughs> do Androida, ale to nic. Klikamy usuń zakładkę i tutaj nie powinno mi zniknąć, proszę bardzo. Jest.
W przeciwieństwie do Androida możesz P W A doinstalować kilkukrotnie w iOS. Na to pozwala WebKit i Safari. Kom-, kom-, komputer wszedł i jeszcze tutaj mam e, Android kropka com kropka p l chyba to jest. Tak, dokładnie. No, no i tak to działa, nie? A jak się pozbyć takiej aplikacji, no to po prostu dodamy sobie jeszcze jedną, bo już nie, nie pokazałem wam. Troszkę się pośpieszyłem. No to przejdźmy do przeglądarki Safari. Przejdźmy na inną stronę, która to oferuje. Na przykład właśnie Allegro. Proszę bardzo, klikamy ikonkę udostępniania i szukamy do ekranu do początkowego, nie? I, i klikamy dodaj. O, o, i przeglądarka nam się nawet wyłączyła. I mamy na pulpicie, nie? Ikonkę z tego koszyka. I to już jest aplikacja P W A progresywna Allegro. Ale pewnie się teraz zapytacie, co się stanie, jak ja będę próbował tak dodawać aplikacje, strony, które, te, które nie obsługują, które nie, o przepraszam, które nie obsługują e, aplikacji progresywnej, na przykład stronę internetową Radia R M F F M. No zaraz zobaczycie, tylko usunę sobie tą aplikację e, Allegro, bo jej tutaj nie potrzebuję. Czekajcie, bo ja się tutaj mylę zawsze. Przechodzimy sobie do R M F F M. Proszę bardzo. Klikamy ikonkę udostępnij do ekranu początkowego. Ta strona nie posiada aplikacji progresywnej, więc klikamy dodaj i niby się stało to samo, jest ikonka, ale zamkniemy, ubiłem aplikację, zamknąłem przeglądarkę z ramu, ją zamknąłem całkowicie i teraz włączymy stronę ze skrótu. I Otworzyło się, ale ze z interfejsem przeglądarki. Czyli się po prostu otworzył link w przeglądarce Safari. Nie? Widzicie? Czyli się nie otworzyła nam aplikacja P W A progresywna. Ha, widzicie? Czyli to, to już jest zwykła strona internetowa. Ha. <laughs> Teraz jeszcze się pewnie zapytacie, czy to takie, takie usuwanie zakładek to jest, to wystarczy, żeby się pozbyć tego z systemu, bo w Androidzie trzeba usunąć to z usta-, w ustawieniach, nie? Bo w iOS, żeby odinstalować aplikację, też trzeba wchodzić w ustawienia systemu. Teraz wam pokażę gdzie. Wchodzimy do ustawienia, do ustawień, przepraszam. Szukamy teraz zakładki App Store, o ile dobrze pamiętam. Nie, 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 nie. Tu mamy na wierzchu wszystkie zainstalowane programy. No, dokładnie. Nie? Proszę. Ale czy progresywne aplikacje też tutaj mamy? Nie. Progresywnych aplikacji tu nie ma. Czyli żeby się pozbyć progresywnej aplikacji, wystarczy usunąć e, zakładkę z przeglądarki. Safari. Mogę się oczywiście pomylić, nie? Jeżeli się tak, jeżeli się pomylę, to dodam, zrobię update w komentarzu, napiszę wam w komentarzu. Ale oczywiście mogę wejść w ustawienia z, z tego, nie Siri, tylko Safari. Musimy to znaleźć, wiecie? Bo to nie jest alfabetycznie. O, mam Safari.
Nie, nie widzę czegoś takiego jak zainstalowane aplikacje czy coś ten deseń, więc takiego czegoś prawdopodobnie nie ma. Nie? No ja, ja się jeszcze dowiem, ale mi się wydaje, że prawdopodobnie jest po prostu nic innego jak zakładka w przeglądarce i to wystarczy po prostu to usunąć. Nie, nie sądzę, że nie ma informacji na stronie Apple'a na ten temat, bo, bo to jest e, progresywna aplikacja, to jest bardzo, rzecz bardzo popularna, nie? Zwłaszcza na urządzeniach mobilnych, nie? No, bo na komputerach też jest to stos- stosowane. Nie wiem, jak na komputerach z systemem macOS, ale na systemie Windows i na Linuxach to, to, to działa, nie? E, jeśli chodzi o przeglądarkę Google Chrome. Także, no, robiłem film na ten temat, nie? Także podlinkuję wam pod koniec filmu. Teraz się będę z wami żegnał. Cześć. Jak znajdę film na stronie, film, jak znajdę artykuł na stronie Apple'a, na stronie supportu, wsparcia technicznego, bo wiadomo, że Apple ma takie fajne artykuły, nie? Takie podręczniki, nie? E, to wam, które są cały czas aktualizowane. Bo jeszcze jedna wspominka, bo ja zawsze zapomnę. Ja to wam nagrywam na iOS piętnaście kropka siedem kropka cztery, o ile dobrze pamiętam. Ale zaraz zobaczymy. Yy.
Mhm, tak. piętnaście kropka siedem kropka trzy, tak, tyle blisko byłem. Yy, a niedługo się zbliża yy, iOS szesnaście, bo będę miał nowsze urządzenie. Ale kiedy, to jeszcze nie wiem, nie? Bo jest obecnie na czas nagrywania filmów w serwisie ten iPhone, bo to będzie dziesiątka. Yy, nie? Yy, więc yy, tak. A ja to nagrywam wam, zresztą widzicie to na iPhone sześć S. I teraz tak, na iOS szesnaście to instalowanie aplikacji P W A mo-, może, ale nie musi wyglądać inaczej, nie? I na nowszych iOS-ach, takich jak siedemnaście, iOS-ach osiemnaście, bo na ten film możesz trafić na przykład za dwa albo za trzy lata, nie? To jest, mam nadzieję, normalne i oczywiste, nie? Bo przecież przeglądać internet możesz, e, to, przeglądać internet cały czas i natrafiasz przecież na materiały sprzed trzech lat też, nie? Tak, i dlatego ja do komentarza wam dam linka do poradników od Apple'a, które są cały czas aktualizowane. I tam jest taka lista wersji systemu iOS. I tam sobie możesz wybrać wersję, jaką ty posiadasz i tam sobie będziesz mógł sobie przeczytać, nie? To jest naprawdę fajne. Jak ja robię poradniki na temat iPhone'a, to tak jest z każdym filmem moim, nie? No, przy każdym moim filmie jest, y, są takie linki. I przy, przy każdym linku jest właśnie taka lista. Pod każdym linkiem jest taka lista z wersjami systemu iOS do wyboru. Jest nawet wersja iOS czternaście chyba. Także jak natrafisz na ten mój film za cztery lata, a masz na przykład wersję szesnaście czy tam piętnaście, to wybierasz i sobie możesz przeczytać, nie? No, także naprawdę fajnie, nie? No. Możemy przejść na kompa, bo nie wiem, która jest godzina dziewiętnasta czternaście, no to możemy przejść na kompa, bo mam, jeszcze jestem przy nim, więc mogę przejść na kompa i wam to szybko pokazać na przykładowym materiale e, od Apple'a, bo to są materiały publiczne i można je pokazywać, bo się pytałem, więc nie będzie problemu, bo to są materiały publicznie dostępne, więc nie będzie problemu. Także widzimy się za chwilkę na komputerze.
Jestem z wami na kompie. Teraz, teraz przejdźmy na mój kanał. Chodzi mi tylko o pokazanie, o co mi chodzi z tą listą przy poradnikach, nie? Żebyście wiedzieli, o co chodzi. Teraz wejdźmy, na przykład wpiszemy na moim kanale, przeszukamy coś, wybierzmy coś z iOS-a, no bo nie wejdźmy na przykład połączenia i to na przykład mamy link do, na przykład do support Apple'a, nie? O, proszę bardzo, jakiegoś artykułu, nie? I widzicie, tu macie listę wersji. O, macie od wersji iOS szesnaście do czasu nagrywania filmu, bo nowszej nie ma, do nawet dwanaście, widzicie? O, i możecie sobie przełączyć, nie? Także jak no macie starego jakiegoś iPhone'a, yy, a natrafiłeś na mój film za jakieś cztery lata, nie? Od nagrania filmu, to po prostu nie ma problemu. Naprawdę super sprawa. No, to taka jeszcze, taki, taka jeszcze informacja, info takie ode mnie, nie? Że w, przy, w przeciwieństwie do Google'a, Apple ma naprawdę super support. Yy, nie? Mam na myśli te takie, tę bibliotekę tych artykułów, nie? Bo oni mają, e, jak to, mają możliwość zrobienia takiego czegoś, bo iOS czy macOS jest taki spójny, taki jeden, taki pojedynczy, bo Android jest różny na Samsungu, różny na Sony, różny na, e, na jakiś tam Xiaomi, różny na Realme i różny na innych markach, nie? Więc stworzenie takiego, takiej biblioteki, takich artykułów jest niemożliwe, bo, bo każdy telefon od każdej marki jest inny, nie? A tu jest takie pojedyncze, takie spójne, jest taki pojedynczy ekosystem, nie? Więc jest to możliwe do zrealizowania. No, tyle w temacie. Żegnajcie się, żegnam się, <laughs> żegnajcie się. Żegnam się z wami, do zobaczenia, tyle ode mnie. Premiera tego prawdopodobnie będzie, ja nagrywam to szesnastego kwietnia, a ja to wyślę prawdopodobnie albo siedemnastego, albo osiemnastego. Zobaczę kiedy, bo, bo jeszcze mam jutro rehabilitację i inne tego typu sprawy. Wiadomo, nie? Życie. Zobaczymy. Cześć, trzymajcie się. Wszystko ode mnie. Pozdrawiam was wszystkich. Piątka.